Siemanko wszystkim, z tej strony Thalas i dzisiaj przyszła pora na drugi, drugą fazę robota parowego. Z pewnością niektórzy z Was czekali na gotowca. To są bohaterowie, którymi udało mi się ową fazę przejść. Spróbuję to zrobić teraz ponownie. Mam nadzieję, że nie będę musiał przechodzić tego dwa razy, bo naprawdę mi się nie chce. Bo próbowałem wieloma darmowymi bohaterami. Płatnym wysz-, płatnymi wychodziło mi praktycznie od razu, ale darmowymi jest niestety problem i to jest moim zdaniem tutaj skok na kasę, jeżeli chodzi akurat o, e, o firmę I N G, I G G. Więc pierwsza sprawa jest taka, że nie jedziemy na automacie. To jest najważniejsze. Prima musi mieć w mia-, na ostatnim, na ostatni poziom Prima musi mieć, po prostu musi mieć zachowaną manę tutaj. Z tego też powodu, że tam dzieje się rzeź na tym ostatnim poziomie, dlatego wykorzystajmy to, póki jeszcze tak naprawdę możemy, bo za chwilę już nie będziemy może mogli. I nawet jeżeli tam powiedzmy będzie miała trzy czwarte tego, tej many, to tragedia też się wielka nie stanie. I teraz najważniejsza rzecz jest taka. Trzeba zniszczyć tego gościa. On jest w tym momencie naszym priorytetem tutaj. Dlatego wszelkimi możliwymi środkami próbujemy go po prostu zniszczyć. Mam nadzieję, że mi się to teraz uda, tak jak planuję. Tu nadciągają posiłki, nie są silne, aczkolwiek dalej interesuje nas tylko on. Okej, dobra. Teraz już możemy użyć na wszystkich. Jak widzicie, poszło dosyć łatwo, przynajmniej do tego momentu. Dobra, tam może być ok. Znowu używamy primy. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie jechać na automacie. I jak sami widzicie, poziom jest bardzo, bardzo, bardzo prosty. Więc to było wszystko z mojej strony. <clears throat> Jeżeli Wam się filmy moje podobają, oczywiście dajcie suba. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o drugą fazę robota parowego. Jutro będzie faza trzecia. Dzięki wszystkim za oglądanie. Z tej strony Thalas, trzymajcie się, na razie i cześć.